Kolejny raz z Wimmis, z miejscowości, w której mieszkamy. Krowy się pochowały. Co robimy dzisiaj? Dzisiaj wybieramy się do Fryburga, czyli do miejscowości w sąsiednim kantonie w Szwajcarii. Póki co to jadę jeszcze na szybkie zakupy przed wjazdem do sklepu. I za chwilę wsiadamy w auto i ruszamy. No i dotarliśmy do jeziora Neuchatel koło Fryburga, do plaży. Po drugiej stronie jeziora już jest Francja. Ogólnie to jesteśmy w rejonie francuskojęzycznej części Szwajcarii. Bardzo ciekawe doświadczenie, bo już któreś z rzędu dla nas, bo po prostu ten sam kraj, a całkowicie inny język. Jest tu plażyczka nieduża, z pomostem, masa ludzi. I jak mówiłem, po drugiej stronie już Francja. Zaraz przed plażą jest jeszcze pomost do skakania, widok na Francję, a w tą stronę widok na naszą plażę. Rozłożyliśmy się gdzieś tutaj po środku. Spędzimy tu 2-3 godziny i potem ruszamy w stronę Fryburga. A zaraz przy pomoście jest jeszcze przepływ do parkingu, można powiedzieć do parkingu na łodzie, który jest tam z tyłu, przez który przechodziliśmy. Także tak to wszystko wygląda. No i przed wyjściem na plażę zakupiliśmy Pringlesy. Już nie pamiętam, ile kosztują, ale jak na większości Pringlesów w Szwajcarii pochodzą z Polski.
No już w Fryburgu idziemy do centrum. Coś zjeść.
Libre to znaczy
No i jesteśmy niedaleko centrum. Fryburg, dosyć stare miasto. Jest tutaj zamek, zamek lub twierdza w centrum. Być może uda się jeszcze do niego, czy w okolicach niego pójść, połazić trochę. No Szwajcaria, jak to Szwajcaria w weekend opustoszała, także nie było miejsc, nie było problemu ze znalezieniem miejsca parkingowego, także idziemy w stronę centrum.
Wszędzie.
Niedziela, nie?
Jaka niedziela?
A, sobota, w sumie weekend. Chodźmy na drugą stronę może. O, zaczyna się coś dziać. Coraz bliżej centrum. Miasto puściutkie. No i pierwsze restauracyjki. A my idziemy się najpierw przejść po starówce. No, widzimy pierwszą ciekawą restauracyjkę. Pewnie podejdziemy zobaczyć, co to jest. No, jesteśmy już w samym ścisłym centrum. Oczywiście wszędzie słychać język francuski. Także jakbyśmy byli w innym kraju. No i uliczki, jak w większości szwajcarskich miast. O, tu jest coś fajnego. Chodzimy, kręcimy się. O, też ciekawe przejście. Szukamy czegoś do jedzenia. No i w dalszym ciągu centrum, jednak ceny restauracji w centrum trochę nas odstraszyły, bo nawet na Szwajcarię jest tutaj drogo. Jak pizza kosztuje około 27, prawie 30 franków, także trochę drogo. Zwłaszcza, że jest bardzo mała. Szukamy dalej, może jakiś keps. No, jesteśmy pod katedrą.
No i przyszedł jeden z droższych burgerów w życiu, 27 franków, czyli 120 zł. Nie? Tak przeliczając to na złotówki, w knajpie niedaleko rynku w Fryburgu. Jeszcze szybki wgląd na zmywak.
Ucieszyła się.
Tak?
Zgarnia ze stolika z
Tak, widzisz.
I zaczęła wzięła te pieniądze i tak.
Liczyć. To jeszcze sprząta nasz ten, jeszcze sprząta nasz...
Słyszysz? Wzięła te pieniądze i tak.
Dobra, słucham. Zadowolona. Kelnerka, która nas obsługiwała. O, patrz tu, Martyna. <laughs> To jest to, praca w kuchni. No, to idziemy szukać auta. Jedliśmy tutaj. Zapłaciliśmy 310, 320 zł za dwa burgery i dwa napoje. Także czujemy się wyruchani. <laughs>
Nie, ale Mateusz Szwajcarii to
No i poszliśmy ulicą w stronę wiaduktu, żeby złapać widok na całe miasto. I się udało. Co, idziemy jeszcze trochę dalej, nie? No jedziemy dalej, trafiliśmy na mega punkt widokowy. Stare domy i widok na miasto, a tu na dole, tak, boisko, basen. Co to jest jeszcze fajnego? Tu jest coś fajnego, coś w stylu jakiejś baszty przy skale. No i widok tutaj. Tu jest jakaś druga też baszta. Widok na miasto, na panoramę. Także po to tu przyjechaliśmy. Tak jeszcze stwierdziliśmy, że spróbujemy wejść tutaj na most, bo dołem płynie rzeka. Jak się uda zejść tutaj, to bardzo prawdopodobnie będzie jeszcze fajny widok na rzekę. No, spontaniczny wyjazd do Fryburga. Widoczki super. Trochę pieniędzy, jak to w Szwajcarii, na turystykę niestety idzie. Nic nie ma za darmo. No, tak jak mówiłem, no, burger 25, sam burger 1 25 franków, czyli 100-120 zł. No, przeliczając na złotówki jest drogo, a przeliczając na ich zarobki, to można powiedzieć tak jak u nas za 20-25 zł. No. Także idziemy na dół, robi się ciemno. Tam też widzę fajne miejsca. Tu też widzę fajne miejsce, jest jakaś otwarta przestrzeń. Ludzie sobie tam grillują. Być może tam też zaglądniemy. No to uciekamy już dalej. Słońce już zaszło. Także za chwilę będzie ciemno.
No, schodzimy w dół. Uliczki opustoszałe. Schodzimy do rzeki. Ale widoczki ciągle fajne. No i już na moście. Widoczki całkiem, całkiem fajne. No i restauracyjka. Tam by było fajnie, nie, Martyna? Tylko widać, że pełna obsada. No i ostatnie widoczki. Ale to już koniec. Co to jest? Aha, no jeszcze ostatni rzut oka na różowe zasłony. Tak wygląda to w Szwajcarii oficjalnie. No to już naprawdę ostatnie ujęcie, a właśnie przed chwilą przerwałem, bo przeszliśmy przez ulicę, na której odbywa się wiadomo co. Panie czekają na klientów. A my już wracamy do Wimmis. Szukamy auta, także to było na tyle.